Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj zdrapiemy sobie zdrapkę Crystal Cash, która będzie wycofywana w najbliższą środę 4 lutego. Zakupiłem dwie zdrapki za 10 zł, aby je przetestować. No, takie zdrapki ładne, mieniące się. Były tutaj dwie główne wygrane po 500 tysięcy złotych, ale niestety już ich nie ma. Obydwie zostały znalezione. Na końcu filmu pokażę Wam skany głównych wygranych, ale tu wciąż można grać o 10 tysięcy. Jest jeszcze nawet 5 podobno zdrapek o tej kwocie. Poza tym 400, 200, 100, 50, 30, 20 oraz 10 zł. Zdrapka weteranka, ponad 3 lata z nami. No i nadszedł jej czas. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się tutaj coś wygrać, więc będziemy szukać wygrywające liczby. A oprócz tego wygrywają dwa symbole. Oprócz liczb. Jeden z tych symboli to jest plik pieniędzy. Taki plik pieniędzy daje po prostu wygraną. Lepszy jest symbol dolara. Symbol dolara daje dwa razy to, co się pod takim symbolem znajduje. Więc zaczynamy sprawdzanie. Najpierw ta zdrapeczka. Szukamy wygrywające liczby. Dobra, gdzie tu są te wygrywające liczby? Gdzieś tu u góry. 33, 19. One się aż stąd zaczynają, te liczby. Mówię, że nie drapałem nigdy tej zdrapki. 9, 19, 33, 21, 37. Tak, to są już wszystkie wygrywające liczby. A tu już są nasze liczby. Tak, tu już są nasze liczby. Właśnie w nich szukamy wygrywające. 39 to nie. 12 nie mamy. 23 też nie mamy. Bo tutaj nawet jest liczba. 17 nie ma. Trzeba od samego początku drapać. 34 też nie mamy. 8 też nie. 14 niestety nie. 35 również. To nie jest to, o co nam chodzi. Piątka nie mamy. 36 też nie mamy. Ok, lecimy dalej.
Trzeci rządek naszych liczb, 25. To nie jest to, o co nam chodzi. 22 też blisko, ale nie. 16 również nie jest szczęśliwą liczbą wygrywającą. 31 ani tyle. I na końcu 33. No i popatrzcie, mamy. 33 jest wygrywającą liczbą. Super. Czy to jest koniec? Nie, tu jeszcze kolejny rządek. Czwarty rządek liczb naszych. 11. Więc będzie co najmniej jedna liczba. Szukamy kolejnych. 4. Też nie wygrywa. 18 nie wygrywa. 38 też nie. Szóstka też nie. 33. Bo tu już dalej nic nie ma, nie? Bez przesady. No. Czyli jest 20 liczb naszych. Dobra. 33. 10. O, to zwrot. Jakie to kontrolne będą? O, jest F. F, F, F. To jest zwrot na multipasko. Będzie można to potwierdzić. Więc tylko 10 zł. Tylko 10 zł. Ok. To była końcówka 0,11. Obok niej jest 0,12. Zobaczmy. No, byłoby naprawdę szczęście, jakbyśmy drugą też mieli wygrywającą. 8, 26, 6, 31 i 24. No dobra, czy to są tym razem nowe wygrywające liczby? Może się uda. 3, 12, 27, 17, 4, 5, 13, 25, 29, 19, 37, nie, 32, 1, 16 i 22. No nic tutaj absolutnie nie ma. Ostatni rządek 18, 36, 34, 7 i 9 na końcu. Nic z tego nie będzie. Niestety. Dobra, no jedna się zwróciła. Znowu połowa inwestycji się zwróciła z 20 zł wkładu, zwróciło mi się 10 zł. Przechodzimy na multipasko. Patrzymy, co o tej zdrapce tutaj ciekawego się możemy dowiedzieć. No była, mówię, ponad 3 lata. Ponad 3 lata z nami, od grudnia 2022. 5 zdrapek po 10 tysięcy nieznalezione. Widzimy litery kontrolne i choćby tą literę FFF przy 10 zł, co się zgadza. Wygrywa 20, prawie 7% zdrapek, lepiej niż co czwarta. Dwie główne wygrane padły w tej zdrapce, więc zobaczmy. W 2023 obydwie główne wygrane padły, dawno temu. W maju 2023 Gostyń, miejscowość Gostyń. O, tak trzeba drapać, nie to co ja. Zobaczcie. Plik. Jest plik, symbol pliku z banknotami, a pod nim 500 tysięcy. Wcześniej w styczniu 2023 Gronowo Elbląskie. Gronowo Elbląskie. Siódemka? Nie, to nie jest siódemka. Gdzie jest 500 tysięcy? 25. Tak, brzydko wydrapane tutaj. Jest w przedostatnim rzędzie 25 i pod nią 500 tysięcy. No, brzydko zdrapana troszkę zdrapka, ale widać, o co chodzi. Stąd się wzięło te pół miliona. Ważne, że pozostała część zdrapki nie została zniszczona. Ok. No i to by było na tyle. Dziękuję za dzisiejsze drapanie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!